Didn't please now. I gotta realize that you, you, you.
Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem HexJef. Ten film będzie z okazji ośmiuset subskrybentów. Zapraszam do oglądania. Wiem, że pewnie chcielibyście coś, nie wiem, z cyklu, nie wiem, może Q and A albo jakieś fakty o mnie, ale będzie pięćdziesiąt faktów o mnie, jeżeli do końca tego miesiąca będzie tysiąc subów. Także jeżeli chcecie, to wbijacie. I tak wiem, że nie dacie rady. Ponadto muszę się wam czymś naprawdę fajnym się przyznać, dlatego że wprowadzę kilka nowych zmian na moim kanale. Zmieni się trochę montaż, może niekoniecznie w tym filmie, ale już w kolejnych będzie taki montaż lepszym i bardziej dopracowany, gdyż będę pracować na nowym programie montażowym. To będzie ten Adobe Premiere Pro, który jest ostatnio częściej stosowany przez innych twórców i ja też tam, y, będę próbować na nim montować i nawet już mi coś tam wychodzi. Także jakość filmów się na pewno poprawi. Ponadto raczej nie planuję jakby zmiany kontentu teraz, dlatego że obecny jest na dobrym poziomie, dlatego że nawet ostatnie odcinki serii Prawda Nie Mity poświęcone pro-, na przykład kombajnowi Fortschritt czy traktorowi Fortschritt Z T trzysta dwadzieścia trzy A miały naprawdę dobre wyświetlenia. Zresztą to widać. Także na razie kontentu nie zamierzam zmieniać, chcę utrzymać taki, jaki jest. I pewnie pomyślicie, że to krótki film, ale to już na tyle, bo tego chciałem powiedzieć co, nie wiem jak to będzie teraz na kanale. E, no to co, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcja tutaj, bo jeżeli wbijecie tysiąc subów w tym miesiącu, to wtedy będzie pięćdziesiąt faktów o mnie. Na razie, cześć.